Na sam koniec, dziewczyny, pytanie, bo z dzisiejszym, ostatnie, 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 <laughs> obiecuję. E, Z dzisiejszym odcinkiem pożegnała się Agnieszka z Marcinem.
Zaraz.
Szok, niedowierzenie, zaskoczenie?
Szok, wielki szok. No, nikt się nie spodziewał. Każdego szkoda, ale, ale ja się nie spodziewałam, że, że oni mogą odpaść, bo świetnie tańczyli, są świetną parą, zgrani, no fajne w ogóle.
Każdego szkoda, naprawdę. Nie. No, nie, generalnie forma tego programu jest naprawdę brutalna i nie masz, nie masz pojęcia, kto, kto może odpaść, bo to nie jest nic tak bardzo wymiernego, mm, jak, jak w sporcie mamy, nie?
Straszne.
Czy chociażby w tańcu takim też turniejowym, gdzie gdzieś są
To prawda.
No też nie ma, nie?
mm, jakby oceniane gdzieś poszczególne aspekty konkretne, tak? A tutaj masz um, całą otoczkę, całą, c-, c-, którą, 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 którą się nie da policzyć i bardzo ciężko przewidzieć, nie? Kto, kto może odpaść. Ka- każdego szkoda, naprawdę, czy, czy Olka w zeszłym tygodniu, czy teraz e, Marcina i, i Agnieszki.
No tak.
A, no, to jest po prostu ciężka sprawa.
No niestety, wie, wieczór, wieczór się kończy i nie wiadomo nigdy jak
No.
To prawda.
dokładnie. Nie?
Dziewczyny, dziękuję wam bardzo serdecznie. Widzimy się za tydzień. Idziecie do półfinału. Dwie choreografie. Trzymam bardzo mocno kciuki i głosujemy na parę numer.
Dziesięć.
Dziesięć. Abyśmy mogły jak najdłużej dla was tańczyć.
<laughs>